Huawei Mate 20 Pro to pierwszy smartfon, którego używam, który ma czytnik linii papilarnych wbudowany pod ekranem i właśnie w ten magiczny sposób można go odblokować. Jak ten czytnik właściwie działa, jakie są jego ograniczenia i z czym to się właściwie je? O tym w dzisiejszym odcinku na kanale Technostrefa. Ja jestem Szakal i zapraszam Was serdecznie do oglądania. Jak widzicie, przygotowałem sobie tutaj różne rekwizyty, na przykład szkło hartowane, folię, wodę i krem, które pozwolą mi mniej więcej sprawdzić, jakie są ograniczenia tego czytnika linii papilarnych w ekranie. No i trzeba przyznać, że Mate 20 Pro to jest tak na dobrą sprawę pierwszy taki smartfon, który wprowadza to rozwiązanie, czyli czytnik linii papilarnych pod ekranem na rynek globalny, na dostęp do wielu użytkowników, ponieważ oczywiście były takie firmy jak Meizu, jak Vivo, jak Oppo, które prowadziły to wcześniej, ale te modele nie dotarły do szerokiej grupy użytkowników, a Mate 20 Pro pobił w Europie rekord zamówień przedsprzedażowych, więc można z ręką na sercu powiedzieć, że faktycznie to rozwiązanie dotrze do szerokiej grupy odbiorczej. W Mate 20 Pro zastosowano skaner linii papilarnych marki Synaptics i z tego, co podaje producent na swojej stronie, jest to skaner optyczny, a zatem wykorzystywane jest tutaj światło i po prostu obraz, więc mimo że ten skaner jest umieszczony pod ekranem, to w jakiś sposób potrafi odczytać linie papilarne, które znajdują się na opuszku naszego palca poprzez tę warstwę ekranu, która jest pomiędzy naszym palcem a tym skanerem. Zanim przejdziemy do samych testów, skonfigurujmy sobie jeszcze nowy odcisk palca, tak żebyście zobaczyli, ile trwa skanowanie takiego odcisku. No i faktycznie to jest minus tego rozwiązania, w tym sensie, że trwa to dłużej niż w przypadku zwykłego czytnika linii papilarnych, czy po prostu innych rozwiązań, które nie znajdowały się wcześniej pod ekranem. Mamy zarejestrowany, dobrą minutkę około trzeba na to poświęcić, nie kilkanaście czy kilka sekund, jak w niektórych najlepszych rozwiązaniach do tej pory, które były stosowane, ale oczywiście nie pod ekranem, tylko albo z tyłu, albo właśnie jeszcze na obudowie. Często pojawiają się pytania w komentarzach, czy ten skaner jest aktywny. Otóż jest prawie aktywny, można <laughs> powiedzieć tak, to znaczy jeżeli przyłożymy palec do ekranu, to pojawia nam się właśnie taka ikonka linii papilarnych. Ona zostaje aktywowana, kiedy po prostu przyłożymy palec do ekranu, czyli można powiedzieć, że jest to aktywny czytnik, ale czasami po prostu tego nie widać, bo czasami to się wyłącza i tego nie widać, ale zazwyczaj jest widoczne. O, teraz na przykład się wyłączyło, ale jeżeli przyłożę palec do ekranu, to to się pojawi i telefon się odblokuje. Jeżeli chodzi o szybkość, no to faktycznie trwa to tę sekundę. Zobaczmy, klikam i jest. Ok, ale co jeżeli będziemy mieć mokry palec, więc teraz mam mokrego kciuka i spróbuję odblokować.
O, i jak widzicie, dopiero za trzecim razem udało się odblokować. Próbujemy kolejny raz. Przykładam mokry palec, nie odblokowano. Podczas nagrywania przebitek jednak okazało się, że niestety, ale większość prób z mokrym palcem, i to powiedziałbym nawet, że 90 do 95% prób okazała się nieudana. Także jeżeli chodzi o wilgotny palec i odblokowywanie czytnikiem linii papilarnych wbudowany w ekran, no to tutaj będzie raczej cienko. A co jeśli nasz palec będzie tłusty? Mam tutaj krem, nakładam go na swój palec, na opuszek. Teraz przykładam tłusty palec do ekranu i jak widzicie, nie ma problemu z odblokowaniem. O, teraz się pojawiła pierwsza próba nieudana, a na ekranie jest taka tłusta plama. Zresztą mam nadzieję, że to widać teraz. No, jak widzicie, pomimo tej tłustej plamy, jak najbardziej mogę odblokować. Wnioski jak do tej pory: dużo łatwiej odblokowuje się tego smartfona z tłustym palcem niż z mokrym palcem, ale w obu przypadkach duże znaczenie ma kąt, pod jakim przyłożymy ten palec oraz w ogóle część opuszka, którą przyłożymy. Generalnie w przypadku tego, w jaki sposób ja zeskanowałem ten palec, częściej zdarza się tak, że ta dolna część palca jest lepiej wykrywalna niż ta górna część palca. No także wydaje mi się, że dużo ma znaczenie, w jaki sposób zeskanujemy nasz palec, no i tak jak wcześniej mówiłem, w jaki sposób później będziemy przykładać. Jeżeli będziemy mieć dużo wody na naszym palcu, duże krople tej wody, to prawdopodobnie te próby będą nieudane. Ale nie jest też tak, że się z mokrym palcem nie da odblokować, bo jak widzieliście, również kilka prób było udanych. Pytacie także, czy kiedy mamy na ekranie szkło hartowane lub folię, to czy dalej ten czytnik linii papilarnych będzie działać? No więc się zaraz przekonamy. Mianowicie nie mam niestety folii takiej na ekran, ale mam po prostu jakąś folię, która mniej więcej ma grubość takiej folii, zwykłej folii na ekran, więc spróbujemy najpierw sobie przez jedną warstwę takiej folii odblokować. No i jak widzicie, chwilę dłużej to trwało, a może i nie. No, bez problemu przez jedną warstwę się odblokowuje. Teraz zrobimy to przez dwie warstwy. O, tutaj już problem. Ale poszło. I kolejny raz. No, czyli przez folię działa. Zobaczymy teraz szkło hartowane. To dedykowane do iPhone'a 10R, o którym opowiadałem Wam w innym odcinku, ale nie ma to większego znaczenia. Przykładam je, nawet takie lekko zabrudzone jest, więc to również jest utrudnienie dla Mate'a. No i próbujemy odblokować.
Haha, bez problemu. Jest to zwykłe szkło hartowane, nie jest to szkło hybrydowe, nie jest to Flexible Glass Max, tylko Hard Glass od firmy 3MK, więc no takie tradycyjne szkło hartowane o twardości 9H, więc porządne. No i jak widzicie, bez problemu bez jakichkolwiek problemów, pomimo że jest większa grubość tego urządzenia, większa odległość pomiędzy czytnikiem a naszym palcem, no nie ma dalej ten smartfon problemu z odblokowaniem. Także to byłoby na tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że przybliżyłem Wam ten bajer, czyli bajer, no tak na dobrą sprawę bardzo przydatną funkcję, do której ja się już przyzwyczaiłem. Czytnik linii papilarnych w Mate 20 moim zdaniem mógłby być nawet nieco niżej umieszczony, bo tutaj no jest tak na dobrą sprawę w 1/3 wysokości ekranu. Mógłby być nawet nieco niżej, ale pomimo to jest to moim zdaniem dużo bardziej ergonomiczne rozwiązanie niż czytnik z tyłu. Ale to już oczywiście zależy od gustu i od tego, czy Wam będzie takie rozwiązanie, czy dla Was będzie takie rozwiązanie bardziej wygodne, czy też nie. Dla mnie, jak już mówiłem, jest wygodne, korzysta mi się z tej funkcji bardzo fajnie. No i pokazałem Wam w testach, że wcale to, że on jest umieszczony pod ekranem, nie wpływa negatywnie na różnego rodzaju dodatkowe ochrony ekranu, czy też warunki typu tłusty albo mokry palec. Dajcie znać w komentarzu poniżej, co Wy sądzicie o takim rozwiązaniu, czy Waszym zdaniem ma to sens, czy jest to lepsze niż czytnik pod ekranem, w sensie fizycznie na obudowie, czy też z tyłu obudowy. Czekam na Wasze opinie w komentarzach poniżej, ale także zachęcam Was do udostępniania tego odcinka na Facebooku, Twitterze, Instagramie. Zresztą przycisk pod filmem jest taki udostępnij i możecie podzielić się z Waszymi znajomymi właśnie taką nowinką w postaci czytnika linii papilarnych pod ekranem. A tymczasem, jeżeli Wam się podobało, zasubskrybujcie kanał Technostrefa po więcej ciekawych materiałów. Zostawcie także dzwoneczek, aby być na bieżąco z nowymi filmami. Mówił dla Was Szakal, zostawcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało. Do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się. Pozdrawiam Was serdecznie. Na razie. Pa, pa!